Witam wszystkich przede wszystkim bardzo serdecznie. Bardzo miło to się wszystko zaczyna. Naprawdę pierwsze spotkanie z drużyną, pierwsze zajęcia to, tak jak powiedziałem wcześniej, to tak jak pierwsza randka. Motyle w brzuchu są i to jest najważniejsze, bo wtedy wiadomo, że człowiek żyje i dobrze funkcjonuje. Nie, jestem bardzo zadowolony przede wszystkim z tego, jak zostałem przyjęty. Pierwsze treningi to tak naprawdę zapoznanie. To są zajęcia wprowadzające. My szykujemy się do poniedziałkowych testów, więc chcemy przede wszystkim drużynę wprowadzić delikatnie, a nie wykonywać jakąś katorżniczą pracę. Więc na dzień dzisiejszy miło, przyjemnie, ale myślę, że niedługo przejdziemy do poważniejszych rzeczy.
A jak pierwsze spotkanie z drużyną, z zawodnikami?
Dla mnie pycha. Ja jestem bardzo zadowolony. Myślę, że o resztę trzeba by zapytać zawodników, jaki jest odbiór z sali i tak dalej, ale ja jestem bardzo zadowolony. Widać w ich oczach pasję, chęć i zaangażowanie przede wszystkim na zajęciach i to jest bardzo, ale to bardzo istotne. A mówię, no to co przyniesie nam czas, to będziemy chcieli zbudować z tego coś dobrego. Ale tak jak mówię, dopiero zaczynamy, poznajemy się nawzajem. Myślę, że jeszcze chwilę czasu potrzebujemy na to, żeby sobie zaufać przede wszystkim i wtedy będzie nam na pewno łatwiej.
A jak jeszcze współpraca i pierwsze dni z nowym sztabem szkoleniowym, bo oczywiście teraz też powstał nowy sztab szkoleniowy, ale pewnie już mieliście okazję się poznać i ustalać jakiś harmonogram prac, więc jeszcze kilka słów o swoich współpracownikach.
Zdecydowanie mieliśmy już możliwość wcześniej spotykać się, ustalać to, jak będziemy pracowali, ale ja jestem o ten sztab bardzo spokojny. To są wysoko wykwalifikowani ludzie i specjaliści w swojej profesji, w swoim fachu, więc nie boję się o to, że cokolwiek może pójść nie tak jak trzeba. I myślę, że tak jak mówię, tak samo oni, tak samo ja potrzebujemy dotrzeć się na boisku, dotrzeć się między sobą, dotrzeć się z zawodnikami, ale jestem przekonany, że to jest dobry sztab i praca będzie naprawdę bardzo dobra.
Zawodnicy już wykonali częściową pracę w czerwcu, zaczęli, można powiedzieć, przygotowania do tego nowego sezonu, też z trenerem przygotowania motorycznego. Wtedy drużyna była prowadzona przez Maćka Wesołowskiego i osiągaliśmy dobre wyniki, ale też na pewno trener, to było pod trenera okiem, tak wszystko.
Zdecydowanie cały splendor sukcesów idzie na konto Maxa, Maćka i drużyny, bo to oni pracowali na co dzień z drużyną i to jest najważniejsze. Ja wiedziałem, co oni robią, tak, bo to było, powiedzmy, może nie to, że nadzorowane, ale w jakiś sposób merytorycznie kontrolowane, jeżeli chodzi o naszą pracę. Tutaj bardzo duże słowa w kierunku Michała Naulewicza, który pracował z drużyną Pod względem motoryki. Ta praca będzie kontynuowana. Tak jak powiedziałem, w poniedziałek mamy testy i po tych testach zobaczymy, jak ta praca czerwcowa została, nazwijmy to, udokumentowana, tak? W jakiej zawodnicy są dyspozycji i będziemy to kontynuowali. Ja jestem przekonany, że współpraca z Michałem Naulewiczem przyniesie wymierne efekty w postaci świetnego przygotowania do sezonu, a mówię, dla zawodników to będzie też coś nowego. Ciężko, ale jak to mówią, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo, więc może kilka słów jeszcze o planie przygotowań na najbliższe dni, bo w poniedziałek będą testy, ale na czym będziemy się skupiać w najbliższych tygodniach?
Zaczynamy od poniedziałku już taką główną fazę przygotowań testami. Potem na podstawie tych testów ustalimy obciążenia, jeżeli chodzi o kwestie motoryczne dla drużyny. No i będziemy już od poniedziałku, od wtorku praktycznie, kiedy będziemy mieli dwie jednostki, wdrażali nasz nowy system gry, który chcemy zaproponować drużynie. I idziemy już bardzo konkretnie w kierunku aspektów techniczno-taktycznych, bo w sobotę mamy już pierwszą grę kontrolną, gramy w Sielance pod Radomiem. To jest ta Warka Sielanka z Awią Świdnik. Mamy zaplanowane 4 gry kontrolne, drugi mamy z GKS-em Bełchatów w Bełchatowie zamiast Sokoła Ostróda, który w ostatniej chwili wypadł, i potem Wisła Puławy i ostatni podwójny sparing Jagiellonia Białystok i Łagów. Ale tak jak mówię, my konkretnie się przygotowujemy pod plan treningowy nasz, który mamy, założenia techniczno-taktyczne w kontekście tego, co chcemy zrealizować. Trochę, zostało to przygotowane pod kątem sparring partnerów, z których będziemy grali, żeby te elementy, które będziemy robili na treningu, żebyśmy mogli wykorzystać w konkretnych meczach kontrolnych. A wszystko jest podporządkowane pod to, żebyśmy 7 sierpnia czy 8, kiedy będzie pierwsza kolejka, byli gotowi w 100% na to, żeby zaprezentować jak najlepszą formę i dyspozycję.